Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. 11 uczniów udało się do Galilei na górę, tam gdzie Jezus im polecił. A gdy go ujrzeli, oddali mu pokłon. Niektórzy jednak wątpili. Wtedy Jezus zbliżył się do nich i przemówił tymi słowami: Dana mi jest wszelka władza na niebie i na ziemi. Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Uczcie je zachowywać wszystko, co wam przykazałem. A oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Oto słowo Pańskie.
Świętujemy dzisiaj z całym Kościołem największą tajemnicę naszej wiary, tajemnicę, do której nigdy ludzkim rozumem nie dotarlibyśmy i nawet jeżeli otrzymujemy ją w objawieniu, to cały czas próbujemy w jakiś sposób opisać, na czym polega tajemnica Trójcy Świętej, że jest jeden Bóg w trzech osobach, Ojciec, Syn i Duch Święty. I ta uroczystość poprzez Boże Słowo, które jest nam dane, które jest żywe, chce nas pouczyć o Bogu. My mamy, szczególnie na Zachodzie, zawsze takie ograniczenie czasami, bo myślimy o poznawaniu często bardzo intelektualnie, jako o jakiejś wiedzy. Ja poznaję, bo mam jakąś wiedzę. Tymczasem w Starym Testamencie i w ogóle w mentalności wschodniej poznawanie jest kwestią bliskości, a wręcz intymności. Do tego stopnia, że w Starym Testamencie nawet najbardziej intymny akt między kobietą a mężczyzną nazywa się właśnie poznaniem. Na przykład jest napisane: Adam poznał Ewę i zrodził się syn z tego. A więc poznawanie w perspektywie Boga jest kwestią bliskości, a nie kwestią intelektualnego działania.
I dzisiaj świętujemy, uwielbiamy Boga w tym, jak się udziela człowiekowi. Widzimy taki pierwszy obraz w pierwszym czytaniu Mojżesza, który wstępuje na górę. W Biblii góra jest miejscem objawienia Boga, miejscem spotkania z Bogiem. Góra jest takim miejscem, do której trzeba wykonać pewien wysiłek, żeby na nią wejść. I Mojżesz zaczyna swoje spotkanie z Bogiem troszeczkę tak, jak my zaczynamy naszą modlitwę. Trzeba wykonać pewien wysiłek, podjąć pewną decyzję, stanąć w obliczu Boga. I od czego zaczyna się ta modlitwa? Bierze do rąk kamienne tablice, czyli to, co jest Bożym Słowem. Tak jak my otwieramy brewiarz na przykład, są takie kamienne tablice. On bierze Boże Słowo, ale w spotkaniu z Bogiem na górze te kamienne tablice ożywają w ten sposób, że Bóg żywy zaczyna objawiać swoje imię. Bóg żywy zaczyna się udzielać człowiekowi. Kontekst to jest góra, Mojżesz, wczesny ranek, kamienne tablice i to wystarczy, aby Bóg żywy zaczął mówić, zaczął się objawiać. I On objawia swoje imię, nie w jakichś teologicznych konkluzjach, ale mówi o tym, że jest miłosierny, że jest litościwy, że jest Bogiem pełnym miłości. On objawia prawdę o sobie, o tym, że kocha człowieka, że jest gotowy przebaczać grzechy, że jest bogaty w łaskę i wierność. Zobaczcie, że czasami nasza wiedza o Bogu może nawet bardziej budować dystans niż bliskość. Dlatego Bóg chce być poznany przede wszystkim na modlitwie, przede wszystkim w sercu, przede wszystkim poprzez bliskość Jego Słowa, które staje się żywe wtedy, kiedy otwieramy się na nie. I to jest poznanie tajemnicy Trójcy właśnie przez bliskość, przez komunię z Nim. I nie ma najmniejszych wątpliwości, że Boga zna tylko ten, kto jest z Nim w jedności. Tylko poprzez zjednoczenie z Bogiem można powiedzieć, że znam Boga. Nie poprzez jakąś, nawet mając jakiś tytuł z teologii. Ja znam Boga, kiedy jestem z Nim w jedności. Dlatego święty Jan powie, kto nie miłuje, nie zna Boga. Bo być z Bogiem w jedności znaczy być w jedności miłości, w komunii miłości, która udziela się temu, kto jest w jedności z Bogiem. Kto nie miłuje, nie zna Boga, bo Bóg jest miłością.
I w tym pierwszym obrazie zobaczcie, że Mojżesz, który jest w Starym Testamencie figurą Jezusa Chrystusa, jest tym, który jest dawcą prawa, a Chrystus da nowe prawo, prawo ducha. Mojżesz jest tym, który wyprowadza naród z niewoli egipskiej, a Chrystus będzie tym, który wyprowadzi nas z niewoli szatana i śmierci, grzechu. I ten Mojżesz jest pierwszym wstawiennikiem. Jego doświadczenie Boga nie jest dla niego samego. Objawienie miłości Boga i komunia z Bogiem nie jest dla niego samego. W Mojżeszu doświadczenie bliskości Boga rodzi modlitwę wstawienniczą: jeśli łaskawy jesteś dla mnie, Panie, niech pójdzie Pan pośrodku nas. Jest to wprawdzie lud o twardym karku, ale przebaczysz nasze winy i grzechy nasze i uczynisz nas swoim dziedzictwem. Bliskość doświadczenia Boga rodzi w Mojżeszu pragnienie wstawiennictwa za innych, za lud, tego, żeby Bóg był z nami. Nie jest zatrzymywana dla siebie. I w drugim czytaniu z listu świętego Pawła do Koryntian objawia się tajemnica miłości Boga, który przez Ducha Świętego woła Abba Ojcze. Zobaczcie, Bóg, który przez Ducha Świętego w swojej bliskości przenika nasze serca, wzbudza w nas swoje pragnienia i wyraża swoją chwałę właśnie przez to, że jest w zjednoczeniu z nami. Bóg jest miłością, a miłość zawsze szuka jedności. Miłość szuka zjednoczenia, szuka bliskości. Dlatego Bóg nieustannie, starożytne anafory kościołów wschodnich mówią o Bogu, często jak się opowiada o Bogu, to nazywają Go filantropos, miłujący człowieka. Bóg jest miłującym człowieka, filantropos. Bo Bóg jest tym, który pragnie jedności z człowiekiem z miłości. I wszystko, co powoduje Bogiem w Jego przebaczaniu, w Jego cierpliwości, w Jego łaskawości, w Jego miłosierdziu, jest motywowane miłością. Bo Bóg jest miłością. Zobaczcie, że kiedy Czasami, no właśnie, taki sposób poznawania Boga zamienia się tylko w takie intelektualne dyskursy. Pamiętam kiedyś jednego z moich profesorów, którzy za chwilę usłyszymy taką prefację, która jest chyba najtrudniejszą prefacją z całego mszału. Tam jest wiele tajemnic wyrażonych, ale to jest w ten sposób jakby, no właśnie, jak ja coś poznam, jak ja coś potrafię opowiedzieć, coś zdefiniować, to trochę tak jak święty Augustyn, który opowiadał o swoim doświadczeniu tego chłopca, który chciał przelać ocean na plaży do małego dołka, który gdzieś wykopał. I święty Augustyn mówi do niego, a co ty chcesz zrobić? No ja chcę przelać ocean do tego małego dołka. Mówi, to jest niemożliwe. Ten chłopiec mu powiedział, prędzej ja przeleję ten ocean do tego dołka, niż ty zrozumiesz tajemnicę Trójcy Świętej. Święty Augustyn chciał zrozumieć tajemnicę Trójcy Świętej. I w pewnym momencie powiedział coś takiego: jeśli go zrozumiesz, to nie jest Bóg, bo On jest zawsze inny, święty, wielki. Mamy tylko dostęp do bliskości z Nim. I dlatego w poznawaniu Boga prym wiedzie serce. Dlatego poznajemy Go na modlitwie, dlatego poznajemy Go w Kościele, dlatego poznajemy Boga przede wszystkim sercem, po to, aby objawiła się w nas Jego chwała, aby objawiła się w nas Jego chwała. Przez udział w Jego tajemnicy. I Bóg zaprasza nas do jedności, chce nam objawić siebie przez bliskość z nami. Zniżył się w swoim Synu Jezusie Chrystusie, odarł się ze swojej wszechmocy. Jak mówi święty Paweł w liście do Filipian, stawszy się podobnym do człowieka, ogołocił samego siebie, aż po śmierć krzyżową, aby stać się bliskim nam. I przychodzi w tajemnicy chleba, który otrzymujemy, i ten wszechmogący trójjedyny Bóg przychodzi w niskości, aby się spotkać z nami. Zobaczcie, jaka wielka dla nas z tego nauka płynie, również w tajemnicy posługiwania w Kościele. My czasami się nie możemy ze sobą spotkać, bo stajemy bardzo na wyżynach. A tymczasem Bóg, żeby się z nami spotkać, musiał się uniżyć. I za każdym razem, kiedy będziesz się uniżał, to się spotkasz z drugim. Często właśnie nie mamy tej właściwej perspektywy. Bóg, żeby się spotkać z nami, zrezygnował ze swojej chwały. Niech ta tajemnica wielkiego, niepojętego Boga, który się uniża, który opowiada o swojej miłości do człowieka, który chce wejść w komunię z nami, który chce nam objawić siebie przez przez miłość, oddając swoje życie za nas, przemienia nas od wewnątrz. Niech wzbudzi w nas przez Ducha Świętego wołanie Abba Ojcze. Niech nasza odpowiedź będzie odpowiedzią miłości na doświadczoną miłość. Niech będzie otwarciem na spotkanie przemieniające całe życie. Abyśmy mieli odwagę oddać Jemu wszystko, tak jak On wszystko oddał za nas. Tylko w takiej perspektywie można powiedzieć: znam Boga. I wtedy noszę Jego obecność. I wtedy On, tak jak mówi, oto ja jestem z wami przez wszystkie dni aż do skończenia świata. Ja jestem Emmanuelem, nie jestem już Bogiem dalekim, niepoznawalnym, ale jestem w Tobie, jestem z Tobą, współdziałam z Tobą. Bóg jest tym, który chce w nas objawiać swoją miłość światu. Dlatego potrzeba, aby ta miłość Boża najpierw w naszych sercach przemieniła nas samych, a obecność Boga rozpoznamy w naszym sercu właśnie poprzez pragnienia, które będzie w nas wzbudzał. Jeśli będzie w nas wzbudzał pragnienia zbawienia drugiego człowieka, pragnienie miłości, wstawiennictwa za innych, służby, to są pragnienia Boże. To znaczy, że On wchodzi w nasze życie, że przenika nasze życie. Pozwólmy Mu na to w takim uniżeniu. To jest bardzo przejmujące, że Mojżesz jest tym, który pada na twarz. Kiedy widzi Boga, to Mojżesz w takim geście adoracji pada przed majestatem Boga, w dziękczynieniu, w uwielbieniu. I kiedy my uniżamy się przed majestatem Boga, wtedy On rzeczywiście nas nawiedza, nawiedza ze swoją miłością. Niech to doświadczenie, do którego Pan Bóg nas zaprasza dzisiaj, stanie się naszym udziałem. Amen.